Szczęść Boże, nazywam się Zbigniew Paweł Maciejewski. Jestem w swoim pokoju na plebanii, jest 23:31, ale ja zamiast położyć się spać, chciałbym podzielić się z Tobą kilkoma myślami. Nie ukrywam też pewnymi frustracjami, niepokojami, które dotyczą katechezy w Polsce. Uważam, że i Kościół w Polsce, i katecheza w Polsce jest w głębokim kryzysie, że potrzeba nowej myśli, potrzeba pewnej odwagi, potrzeba wypracowania koncepcji odpowiedniej do dzisiejszych złych czasów. I mam wrażenie, i mam poczucie, że nikt nic z tym nie robi. Albo robi zbyt mało. Sam od 7 lat tworzę serwis katechetyczny Natan. Pomagam katechetom, bo ich lubię. Przekazuję też swoje idee i pozyskuję do nich ludzi. Ale mam też ciągle wrażenie, że pewne rzeczy wymykają się z rąk. I nie chcę, żeby tak było. Nie chcę, nie ma mojej zgody na to. Mam poczucie, że może być inaczej. Że bitwę o katechezę, bitwę o ewangelizację, w ogóle bitwę o wiarę w narodzie można wygrać. Ale nie wtedy, kiedy będziemy walczyć nie wiadomo jak, nie wiadomo jak długo, nie wiadomo po co, nie wiadomo z kim, nie wiadomo o co. Trzeba mieć jasną koncepcję, trzeba wiedzieć, czego się chce i to w sposób bardzo dokładny. Jedną z takich form kształtowania pewnej idei i pewnych celów są nasze letnie spotkania katechetów, organizowane wcześniej przez sekcję katechetyczną Klansy, od kilku lat przez Stowarzyszenie Pedagogów Natan. Byłem na każdym z tych spotkań. Dla mnie one są niezwykle ważne, inspirujące, porywające, dodające siły do pracy i dające też ducha wiary. I kolejne takie spotkanie czeka nas w tym roku. I moje pytanie na które nie mam odpowiedzi, związane z tą szkołą, jest, jak ta szkoła powinna wyglądać. Skoro ona jest robiona dla ludzi, dla katechetów, to co ci katecheci oczekują, czego chcą, co jest dla nich najważniejsze. Możemy albo bawić się w zgadywanie, albo możemy zapytać. Dlatego pytam Ciebie, czy jesteś w ogóle zainteresowany takim wyjazdem? Czy chciałbyś jakąś część swoich wakacji, 5 dni, 7 dni, poświęcić na swoje własne doskonalenie w różnym wymiarze? Czy jesteś gotów za to zapłacić pieniądze, bo to kosztuje? Jak to ma wyglądać? Bardzo proszę, daj swoje szczere, uczciwe, rzetelne odpowiedzi na pytania, które znajdziesz w ankiecie poniżej. Wszystko po to, by dać Ci to, czego potrzebujesz. Dziękuję za uwagę. Proszę o wypełnienie ankiety. Z Panem Bogiem.